Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj się przejdziemy ZREMBem po lekkiej modernizacji przez El Mech dźwig. Lustro, przedział meblowy, bardzo fajna. Pomimo tej modernizacji. Jedyne co tutaj zrobili, to tylko kasetę wymienili. I wracamy na parter. Bardzo ładny kolor sklejki. Z tego co widzę, też czwarta generacja. Dobra, to dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka.